Każdy ma swój temat, jak coś, nie jest wspólny. Raz 30 sekund na temat, raz 30 sekund bez tematu. Panowie, kamień, papier i nożyce. 3, 4. Dobrze, zaczyna Walec, częstuj się mikrofonem. A temat dla ciebie da Bośniak.
Yo.
Temat dla ciebie to turecki dywan.
Turecki dywan. To jest pierwszy baraż, zróbcie hałas!
Yo, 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 yo! Ej, zobaczcie, kurwa, turecki dywan, ziomek! Ej, Habibi, come to Poland i to jest proste, kurwa! Cisnę z chujkiem, bo na jego klatę postawię tu dwójkę! I to jest proste, jest downem, wiem, bo ma spierdolony misi gen! I to jest proste, cisnę rozkmina, a jego dupa nie jest w stanie Virginia! I to jest proste, daję dobry freestyle, a on nie jest tutaj w stanie wygrać. I to jest proste, kurwa, cisnę to, kurwa!
5!
Turcja, to zaraz ci zajebie w turban! I to jest proste, cisnę ziomtoj!
Przejście!
Ostatnio mi sprzedawał noże pod Biedronką.
Przejście! Temat daje ci David.
Twój temat to dominująca waluta na rynku.
Dominująca waluta na rynku.
Okej. Yo! Yo, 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 yo! Wpada tu misi, ja jestem teraz dobry małolat, waluta, jestem klasykiem jak dolar. Dobra, tak, co jest grane, wbijam tu lirycznie, tak tu rozpierdalam klasycznie. I to jest tak, mam teraz swoją wiarę. Ej, walec, zamknij koparę. Dobra, tak, Biedronka, weź ściemy, twoja panna jak Biedronka, zawsze kurwa niskie ceny. Dobra, tak, ej, i bijam siema, rozpierdalam tak tutaj ziomek pod temat. Dobra, tak, bijam teraz dobrze, ziomo, kebab zrobię z ciebie rolo.
Przejście!
Yo, dobra, banknoty, yo.
Przejście! Zmiana bitu! Zmiana bitu, zmiana bitu. Dobra, jak wam się to podobało póki co? Dawaj, walec!
Yo.
Rączki!
Yo, haha, banknoty. Yo, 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 yo. Banknoty, wchodzę tutaj z buta, twoja dupa zrobiła wyciąg spermy z mojego fiuta. To jest tyle, wchodzę, kurwa, sprawdzaj, synek. Dolary, kurwa, pucuj perło, hajs. Wolę, kurwa, w euro, yo! Cisnę tu, sprawdzaj, to jest, kurwa, ta pierdolona inflacja. I to jest proste, a obaj tego na Orlenie twoja dupa tańczy bez majtek. Yo, to jest synek, wchodzę, kurwa, ziomek, z tym stylem. I to jest proste, kurwa, cisnę w pętlach, twoja dupa sperma werwa, bo zalewa ją do pełna.
Przejście!
Yo!
Dawaj Misi, dawaj Misi.
Yo, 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 yo. Dobra, tak, lecę teraz dobrze w pętlę. Wow, kurwa, pan o seksie. No gratulacje, kurwa, wbijam ziomo. Naprawdę walec zajebisty poziom. Dobra, tak, wbijam i mam teraz dużo skilli. Wyciąg z fiuta, a twój fiut to mini mini. Taki kanał w TV. Jakbyś kurwa nie wiedział, sprawdzaj. Mini mini, mój freestyle to bajka. Dobra, tak, wbijam teraz wiecznie. Rozpierdalam ciebie, że mógł bajecznie. Dobra, tak, majtki.
5.
Tu wbijam, sprawdź tu, wypierdalaj z mojego statku. Dobra, tak, teraz dobrze ujmę. Majtki, majtki, wypierdalaj za burtę.
Koniec!
I to jest tak, wbijam i cię rozpierdzielę. Wygrasz ze mną jak Piotruś Pan się zestarzeje.
Jak wam podobał się ten baraż? Dobra, panowie, panowie, Misi, spokojnie, spokojnie. Panowie, jesteście tu? Dobrze, po mojej lewej, po waszej prawej Walec, po mojej prawej, po waszej lewej Misi. 3, 4. I tę walkę wygrywa Walec! I zapraszam Jaskra, ale zróbcie hałas dla Misiego! Zapraszam Jaskra i Persia. Jaskier i Persio, zapraszam. Dobrze, Persio, zapraszam na scenę. Masz baraż, baraże. Teraz. Igor tylko tam kurwa wiesz, nie? No. Dobrze, panowie. 3, 4. Żartowałem, spokojnie. Ja tak mówię na pamięć kamień nożyce. 3, 4. 3, 4. 3, 4. No i zaczyna Persio. Temat da ci tym razem Edzio.
Twój temat to rolnik szuka żony.
Rolnik szuka żony, a wy zróbcie hałas! Zaczynamy, TEEZZY, dawaj to!
O! Patrzcie, lecę sobie z flow. Rolnik szuka żony, on nadaje się do tego show. To jest tak tutaj koleś, masz taką mordę, jakbyś nią orał pole.